Pan Robert Cherubin. Szanowny panie Stanisławie, obejrzałem wczoraj film o Gierku. Ciekaw jestem pana recenzji. No ja nie obejrzałem filmu o Gierku, nie oglądałem. No nie wiem, tam czytałem takie recenzje, to uważają, tam ci recenzenci uważali, że to knot. Bardzo możliwe, że to knot, ale sam nie oglądałem. Aleksandra Karpacka. Panie Stanisławie, jak pana bardzo lubiłam, tak teraz lubię pana ciut mniej. Pana odpowiedź w jednej z ostatnich sesji na temat przerwania wywiadu z redaktorem Korczarowskim woła o pomstę do nieba. No kurczę blade, jak to pan mówi? Pan specjalista od teorii spiskowej i oburza się na pytanie o niebiańską Jerozolimę, bo pan myślał, że zaraz będzie Wielka Lechia. No, myślałem, że będzie Wielka Lechia, bo pan redaktor Korczarowski już zaczął mnie egzaminować z Chazarii. No to już od tam, to, to nie dlatego, znaczy nie tylko myślałem, ale byłem przekonany, że zaraz dojdziemy do Wielkiej Lechii, a ani Chazarią, ani Wielką Lechią, ani takimi wynalazkami jak Niebiańska Jerozolima nie chciałbym się zajmować i nie muszę. No, ja nie jestem niewolnikiem pana redaktora Korczarowskiego, że cokolwiek by będzie, będzie chciał mi tutaj wmówić jak dziecko w brzuch, to ja muszę tu na wszystkie pytania mu poprawnie odpowiadać. Nie muszę. Więc tak. A jakoś na redaktora Hołubowicza w Niezależnym Lublinie pan, się pan nie wściekł, kiedy pytał o to samo. No tak, tylko że pan redaktor Hołubowicz nie próbował mi wciskać jakichś zbawiennych prawd. Natomiast w postępowaniu pana redaktora Korczarowskiego taką intencję wyczułem i to no, poza wszelką wątpliwością, więc to jest ta przyczyna tej różnicy w reakcji. No i rola Z S R R w trwaniu państwa Izrael. Czy fakt, że na przykład Korczarowski miał inne zdanie, w dodatku poparte faktami, naprawdę wymagał tak skrajnej reakcji? Ja pana cenię i oglądam od lat. Tak tego zachowania nie potrafię pojąć. Pozdrawiam. No, y, jakimi faktami pan Korczarowski operował? Pan Korczarowski postawił tezę, że Stalin był twórcą Izraela. To jest po prostu ta teza nie wytrzymuje krytyki w świetle faktów powszechnie znanych. Jeśli już sięgnąć głęboko, to takim Prawdziwym twórcą Izraela był Balfour, premier brytyjski, minister spraw zagranicznych brytyjski, który w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, pragnąc pozyskać pieniądze na kontynuowanie wojny od między innymi żydowskich finansistów, złożył deklarację, że po wojnie zwycięskiej Wielka Brytania tam się zakrzątnie wokół stworzenia Żydom jakichś tam możliwości zbudowania siedziby narodowej. No i potem się rozpoczęła właśnie, kiedy Wielka Brytania, jeszcze Stalina, Stalin nie miał nic do gadania w tych sprawach. Wielka Brytania przejęła od Ligi Narodów mandat nad Palestyną, to wtedy żydowscy finansiści powiedzieli, no to panie, tego trzeba tu realizować te obietnice. No i rozpoczęło się intensywne żydowskie osadnictwo w Palestynie, bo przedtem to nie było, nie byłoby z kogo stworzyć państwa izraelskiego. I tam oczywiście ludność arabska natychmiast no, wcale nie była zachwycona tym intensywnym osadnictwem żydowskim. Zresztą Rothschild wykupywał tam ziemię. No i ludność arabska czuła, że coś niedobrze, w niedobrą stronę to idzie z ich punktu widzenia. No i tam próbowała jakieś partyzantki organizować, ale Żydzi odpowiedzieli kontrpartyzantkami. No i po wojnie, po wojnie, pod wrażeniem, kiedy świat był pod wrażeniem masakry Żydów europejskich w czasie drugiej wojny światowej przez Adolfa Hitlera, no to społeczność międzynarodowa, w tym również Józef Stalin. Józef Stalin, taka jego była tutaj rola, że po pierwsze się nie sprzeciwił powstaniu Izraela, bo gdyby się sprzeciwił, to prawdopodobnie Organizacja Narodów Zjednoczonych inne stanowisko by zajęła, bo Związek Sowiecki miał prawo weta jako stały członek Rady Bezpieczeństwa, a poza tym rzeczywiście uzbrajał Izrael, głównie w czeską broń, ale to trudno nazwać, że był założycielem Izraela. Tymczasem pan Korczarowski właśnie taką tezę tutaj forsował, argumentując, że on to się dowiedział tego podczas swoich studiów. No być może, że się tego dowiedział, ale to niewiele ma wspólnego z rzeczywistością. Stalin popierał Izrael nie dlatego, że lubił Żydów, bo akurat ich nie lubił, wtedy już zaczął tam podejrzliwie na nich spoglądać, tylko dlatego, że miał nadzieję, iż Izrael będzie swego rodzaju przeciwwagą dla mm, krajów arabskich, które wtedy były zdecydowanie prozachodnie. I król Faruk, i król Idrys, i tam inni. Ale kiedy, pre, kiedy pułkownik Gamal Abdel Nasser obalił króla Faruka w Egipcie, no to natychmiast o sto osiemdziesiąt stopni Związek Radziecki tutaj się odwrócił i przestał popierać Izrael, ba uznał Izrael za swojego wroga, bo postawił na kraje arabskie. Także tak to wygląda. Natomiast, no niech się pani nie gniewa, ale o niebiańskich Jerozolimach, o Chazariach, o wielkich Lechiach, to wie pan, ja naprawdę nie chcę brać udziału w takich widowiskach. Jak ktoś lubi to robić, to niech to robi, ale ja nie lubię. Pan Michał Stępień. Drogi panie Stanisławie, co pan myśli o koncepcji dwóch porządków, spontanicznego i dekretowanego? Czy wykluczają się wzajemnie, czy oba mogą mieć swoje miejsce w przyrodzie? Jako liberał z pewnością docenia wartość pierwszego, jako publicysta zdaje się pan bardziej skupiać na tym drugim. Czy zgodzi się pan z twierdzeniem, że wraz ze z rozwojem społeczeństw nieuniknione jest dążenie do dekretowania wszystkiego, co tylko się da? Nie jest to nieuniknione moim zdaniem. To wynika tylko z tego, że w świecie zwyciężają idee socjalistyczne. Krótko mówiąc, zwyciężają inżynierie społeczne, bo socjalizm jest jedną z odmian inżynierii społecznej. No a inżynierie społeczne to co to jest? No to jest porządek zadekretowany, to nie jest porządek spontaniczny, bo porządek spontaniczny rozwija się organicznie. Natomiast tu dominuje, zaczyna dominować porządek zadekretowany, no i ze wszystkimi tego konsekwencjami, co wymaga intensywnej tresury wszystkich ludzi na świecie do zachowań stadnych. No i właśnie mamy takie przykłady tresury do zachowań stadnych. W tej chwili niektórych środowisk już nawet nie trzeba tresować, one są wytresowane i one już zaczynają tresować innych, tych, którzy jeszcze, jeszcze nie mają takiego wyrobionego nawyku do zachowań stadnych, to zaczynają takich, takie środowiska, ci, ci stadnicy zaczynają takie środowiska prześladować. Mam nadzieję, znaczy ja uważam, jak jeszcze raz to powtórzę, że to nie jest nieuniknione. Nie, to wy, wynika to po prostu z przyjęcia y, przez wielu ludzi, a zwłaszcza przez ludzi, którzy mają większy wpływ na sprawy światowe niż inni, Przyjęcia inżynierii społecznych, idei socjalistycznych, właśnie inżynierii społecznych. No mamy do czynienia z rewolucją komunistyczną, która się przewala przez Amerykę Północną i Europę. No to to już jest inżynieria społeczna bardzo daleko posunięta. I moim zdaniem tutaj tkwi przyczyna, a nie w tym, że coś jest nieuniknione. I tym częściowo optymistycznym akcentem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Przy okazji życzę Państwu wesołych świąt, no i tak zdrowia i pogody ducha, mimo wszystko, mimo tego, że jesteśmy tresowani do zachowań stadnych.